Witam wszystkich. Witam wszystkich oczywiście w nowym roku. Będzie to pierwszy film zrobiony w tym nowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Na biurku mamy President Walker. Właściciel przysłał mi radiotelefon do sprawdzenia, do naprawy. Ogólnie adnotacja, radiotelefon nie działa, no coś tam, coś tam mu domaga, coś tam mu dolega, w każdym bądź razie do sprawdzenia i naprawy, ponieważ właściciel zdecydował, aby radiotelefon naprawić jakimś tam powiedzmy tańszym kosztem, ponieważ używane jest sporadycznie, więc jak to się mówi, bez szaleństw. No ale ja w tym roku zaszalałem, ponieważ stara wykładzina już była, no widać, że była zniszczona. Nowa wykładzina na biurko, na całym biurku mam w tej chwili, yy, wreszcie się dorobiłem po czterdziestu latach yy, prowadzenia serwisu, wreszcie dorobiłem się nowej wykładziny na biurko, czyli mamy wykładzinę antystatyczną, no jak widać w takim kolorze fajnym niebieskim, także będzie, będzie na czym znów naprawiać radiotelefony. Także z nowym rokiem. Jeszcze raz witam wszystkich, pozdrawiam i zapraszam do oglądania tego filmu. No i oczywiście tradycyjnie prosiłbym również o pomoc. No, jak to się mówi, pomożecie? Pomożemy. No to jedziemy, panie, z tym koksem. Na początek co? Antena podłączona, e, zasilanie do radia podłączone. No to uruchomimy radiotelefon. Jak słychać, radiotelefon, w radiotelefonie głośnik działa. Ustawione jest w systemie P L, czyli prawidłowo, w A M-ie prawidłowo. Pełna czułość odbiornika, pełna czułość mikrofonu. Blokada szumów wyłączona, widać to zresztą po diodzie. Filtry przeciwzakłóceniowe włączone. W zasadzie radiotelefon ustawiony prawidłowo. Tu mamy o C H dziewiętnaście wyłączone. Ustawię. No nawet słychać przy zmianie kanałów głośnik sygnalizuje właśnie tym dźwiękiem, I można, yy, można wnioskować, że głośnik działa, wzmacniacz małej częstotliwości działa, a niestety odbiornik nic nie odbiera, również to widać po wskaźniku wychyłowym. Przy pra-, przy podłączonej sprawnej antenie wskaźnik wychyłowy powinien nam coś pokazywać. No i również przy pełnej czułości odbiornika, także to na maksa, obydwa potencjometry i jeszcze sprawdzimy nadajnik. Nadajnik działa, jak widać. A ponieważ nadajnik działa, można od razu sprawdzić parametry nadajnika i tak na bieżąco, szybko od razu moje przyrządy pomiarowe i no i ustawię kamerę teraz. Pomiar mocy z modulacją. Jeszcze uruchomię zasilacz do miernika częstotliwości. I teraz uruchomiony nadajnik. Sprawdzamy sobie moc i z modulacją. Chwila ciszy, proszę zobaczyć. Radio, radio fabrycznie ma trzy i trzy dziesiąte wata i troszeczkę ustawione poniżej kanału. Oczywiście nie ma to większego znaczenia przy modulacji A M F M, natomiast, natomiast radiotelefon jest zimny, więc jak się rozgrzeje, ta częstotliwość tradycyjnie zjedzie sobie w dół. Sprawdzimy jeszcze z modulacją. Ola! No tak trochę, no może ponad pięć watów, pięć jedna dziesiąta, pięć dwie dziesiąte, czyli radiotelefon ustawiony fabrycznie. No to cóż mogę tu dalej jeszcze sprawdzić? Aha, tu jeszcze oczywiście też może to odłączę. To odłączę i pokażę. Przelotka na przewodzie mikrofonowym. No właśnie, już jest popękana cała. Także to przydałoby się również wymienić. No tak jak mówię, właściciel, właściciel stwierdził, aby nie pakować wielkich pieniędzy w to radio, po, ponieważ będzie używane sporadycznie, więc zrobić, trzeba zrobić minimum, tak aby radio uruchomić, aby poprawnie, normalnie działało.
Zobaczymy, co tu słychać w środku. Prezydent Walker w całej okazałości. Radio. No, na pierwszy rzut oka nie widać, żeby tu coś było robione. Także płyta główna wygląda bardzo ładnie. No to jeszcze z drugiej strony. I proszę zobaczyć. O, ślad po wypaleniu. A wypalenie było w tym miejscu, czyli tu mamy, tu mamy dławik na za... O, ja się aż ruszyłem, kurde, aż dziwne, że to, że to jeszcze działało. Radiotelefon prawdopodobnie po jakimś spaleniu, ale generalnie nadajnik działał. No niesamowite, <laughs> słuchajcie. No, takie coś pierwszy raz mi się zdarzyło, że dotknąłem dosłownie palcem delikatnie do, do drutu, który od dławika, no i on pękł. Po prostu to no, niesamowite. Zrobię zbliżenie i pokażę. Zobaczymy trochę do dołu kamera. Tu jest, o, będzie to widać chyba. No dobra, może kamerą zjadę do dołu i pokażę. Sekundę. Widać to teraz lepiej. Tu mamy dwa dławiki przeciwzakłóceniowe na przewodach zasilających plus minus. Ten jest w stanie idealnym, natomiast ten, proszę zobaczyć, jest cały aż zwęglony. I tu dotknąłem dosłownie palcem i to odpadło. Aż normalnie zaskoczony jestem, że to, że to połączenie jeszcze tyle wytrzymało i dopiero odpadł przewód, jak dosłownie dotknąłem tylko do, do przewodu i już patrzę, oho, już jest coś tu, już jest jakaś awaria. No cóż mogę tu podejrzewać? Aby spalić aż tak dławik, musiało być ogromne zwarcie w radiotelefonie. Zazwyczaj dzieje się tak w momencie, kiedy spalona jest końcówka mocy. No ale nadajnik działa, więc końcówka mocy jest sprawna. Końcówka mocy audio, czyli wzmacniacz małej częstotliwości, jest sprawny.
ponieważ głośnik działa, jest w porządku. Natomiast no, takie zwarcie mogło, mogło nastąpić w momencie, kiedy pomyliliśmy przewody zasilające plus z minusem. No i przez ten dławik szedł bardzo duży, bardzo duży prąd. No i dławik się spalił. Aż, ono właśnie, aż widać, że, że on jest cały zwęglony. O, kruszy się. To jest ewidentnie do wymiany. Natomiast jeszcze zacząłem się przyglądać w samym radiotelefonie. Gdzie to jest, gdzie to jest? O, tu. Nadajnik działał. Odbioru nie było. Natomiast proszę zobaczyć, następna usterka, czyli jest najprawdopodobniej uszkodzony również filtr w odbiorniku. On jest cały aż pokryty takim białym nalotem, czyli prawdopodobnie jest ten filtr do wymiany. Czyli już mamy dwie rzeczy do wymiany. Filtr w odbiorniku, a jak wymienia się filtr, to należałoby sprawdzić i zestroić odbiornik. Natomiast tu dławik do wymiany na zasilaniu i w zasadzie to by było na tyle. No i oczywiście trzeba by poprawić przelotkę na przewodzie mikrofonowym, ponieważ przelotka jest uszkodzona. I gdzie ona? O, zbliżenie teraz mam, więc kamera nie łapie ostrości. Teraz będzie lepiej widać przelotkę. No, złapie ostrość? No, może i nie. No nieistotne, w każdym bądź razie przewód mikrofonowy też do poprawienia. Czas start. Od czego zacząć? No, żeby radiotelefon w ogóle działał, no to trzeba zacząć od wymiany tego dławika na zasilaniu. No to jedziemy z tym koksem, panie. Chwila, moment nieuwagi i już mamy dławik wymieniony. Także stary już, a nic, później pokażę wszystko, co wymieniłem. Natomiast teraz można zająć się wymianą tego filtru w odbiorniku. Odsysarka w ruch.
Trochę mi tu niewygodnie niestety filmować i robić, ale tak to właśnie wygląda. Na spokojnie i na luzie. Cyna ładnie odessana. To teraz można filtr już wyjąć. Mamy to. Także teraz, teraz trzeba zamontować nowy filtr, sprawdzić, zestroić odbiornik, no i zobaczymy, co tam jeszcze dalej wyjdzie. Po kolei sprawdziłem i zestroiłem wszystkie filtry. Także już mamy odbiornik zestrojony. Sprawdzę jeszcze za chwilkę F M. No i należałoby jeszcze ustawić oczywiście sygnał S dziewięć z generatora, sprawdzić, czy coś się nie zmieniło. Także teraz jeszcze ustawienie wskaźnika. Z generatora sygnał pięćdziesiąt mikrowoltów i w środku mamy potencjometr montażowy do kalibracji i ustawiamy tak, aby ładnie nam równo pokazywało sygnał S dziewięć. No, chyba już. Troszeczkę z góry tak patrzę, musiałbym, ale myślę, że jest, no, jest git. Także nie ma problemu. Jest ustawione prawidłowo. No to teraz jeszcze co mi zostało? Zostało mi ustawienie częstotliwości, no i poprawienie tego mikrofonu. W zasadzie to by było na tyle przy tym radiotelefonie. Przy ustawianiu częstotliwości radiotelefon powinien być rozgrzany, ale ponieważ to jest prosty radiotelefon z modulacją A M i F M, no to tu aż taka dokładność nie jest wymagana. Natomiast uruchomię teraz nadajnik. Tylko w czasie strojenia nie powinienem nic mówić, więc, więc nic się nie będę odzywał. No i spróbuję ustawić troszeczkę powyżej kanału, troszeczkę wyższą częstotliwość. Jak radiotelefon się rozgrzeje, to i tak sobie to jeszcze troszeczkę zjedzie w dół.
No myślę, że tak zostawię już. No właśnie, jak się, jak się mówi, można generalnie przełączyć radiotelefon w tryb modulacji F M i wtedy w momencie pomiaru miernik częstotliwości nie będzie wariował i wtedy będzie można coś mówić. No ale już niech tak będzie, nie ma problemu. Jesteśmy w tej chwili w A M-ie. No tu niestety ta częstotliwość nie jest, nie jest stabilna. To nie jest radiotelefon, aby pracował z dokładnością tam plus minus dziesięć herców. A w tego typu radiotelefonach niestety potrafi sobie pływać częstotliwość tam plus minus sto herców. Generalnie tolerancja częstotliwości jest zazwyczaj opisana w instrukcji obsługi, którą otrzymujemy łącznie z radiotelefonem. No oczywiście, jeśli radiotelefon jest nowy. Także częstotliwość ustawiona. Można radiotelefon już z tej, z tej strony skręcić. Natomiast to odłączę. Odłączę zasilanie. No i teraz wyczyszczę jeszcze płytę główną, aby to ładnie wyglądało po mojej pracy. No zawsze takie coś zostaje po lutowaniu. Natomiast można to ładnie wyczyścić, zakonserwować płytę główną. No i w czasie, kiedy będzie schła płyta główna w radiotelefonie, no to poprawię wtyk mikrofonowy. No i tą osłonkę poprawię, aby to ładnie i dobrze się trzymało. Tu mamy podzespoły, które wymieniałem, czyli dławik na zasilaniu, filtr drugiej częstotliwości pośredniej, niestety, i przelotka na mikrofonie. Dodatkowo zestroiłem odbiornik, ustawiłem częstotliwość generatora. No i teraz możemy zerknąć sobie na radiotelefon. Głośnik działa. O, i od razu proszę zobaczyć, wskaźnik wychyłowy już pokazuje, że odbiera sygnał, także i jest szum w głośniku.
Filtr przeciwzakłóceniowy działa. Płynna regulacja czułości mikrofonu i odbiornika działa. Blokada szumów działa. Automatyczna A S C oraz ręczna, czyli prawidłowo. Koledzy, witam, sprawdzam radio po naprawie, czy mnie słychać?
Do bramki bardzo ładnie.
Dzięki kolego, pozdrawiam i szerokiej drogi życzę. Ja jestem przy rondzie Wiatraczna. Te uszkodzone podzespoły, które znalazłem, no w miarę możliwości wymieniłem. No oczywiście starałem się tu zgodnie z życzeniem klienta nie robić czegoś na wyrost. Miałem uruchomić radiotelefon tak, aby normalnie, poprawnie działał. No więc zastosowałem się do za- zaleceń klienta, bo można by zrobić jeszcze coś troszeczkę więcej. No ale jak to się mówi, nasz klient, nasz pan. Radiotelefon normalnie, poprawnie działa. Także teraz jeszcze tylko poskręcać i, i w zasadzie wysłać radio do klienta. Życzę wszystkim udanych, dalekich łączności, jak najmniej usterek. No i miałem tu prosić o, o pomoc w naprawie tego radia. No ale ponieważ radiotelefon jest nieskomplikowany, w miarę prosty jeszcze, no na pewno dam jeszcze niektórym pole do popisu, aby mogli coś pomóc w naprawie. No i w zasadzie chyba to tyle by było na dzień dzisiejszy przy tym radiotelefonie. Także jeszcze raz pozdrawiam.